Witajcie, trzydziestego sierpień nastał, a ja zapraszam do takiej wspólnej. Witajcie, trzydziestego sierpień nastał, zapraszam do takiej jakby wspólnej zabawy. Mini rozrywka. <laughs> Rozkrajanie badziewnych malutkich arbuzików. Te arbuziki zerwałam dwudziestego sierpnia i tak sobie leżą na tym piasku. Czekają na rozkrojenie, bo nie bardzo mi się chce. Zerwałam, bo pędy zaschły. Na stanowisku numer cztery rosły, w innej lokalizacji. Ale to nie wszystkie arbuziki, ho, ho, które będą uczestniczyły w tejże rozrywkowej naszej zabawie. Zaraz pokażę kolejne egzemplarze. Te niech idą na stanowisko, gdzie będą rozkrajane. A w tej skrzyneczce dwudziestego ósmego, czyli osiem dni później od tamtych, mam takich delikwentów do rozkrojenia. Melon nawet jeden, drugi. Więc prawdopodobnie oprócz melonów bez ważenia polecimy z tymi sztukami byle szybciej. A może i zresztą w innym filmiku. Przypominam, że arbuzy, które zebrałam z nasion, nie powielają cech. Były to odmiany F jeden, ale nawet odmiany, które nie są z napisem F jeden, też potrafią cech nie powielić. W niewielkim stopniu, ale też to potrafią, czyli potrafią być niezgodne. I tu mamy najpierw, poczekajcie, ten jasny. Odmiana Navajo Winter, ona cechy powiela. dwudziestego szóstego lipca arbuz zawiązał się. I co z tego, jak nie rósł, nie rósł, był nawożony, był podlewany. No i co? Tak wygląda. On może po zbiorze leżeć długawo. sto dziewięćdziesiąt dwa gramy. Długawo, czyli takie dwa miesiące na pewno. To, co u siebie przetestowałam. Jak będzie dojrzały, to co? Fajnie. No i co mi po tym, jak będzie dojrzały? Hm. Niewielka to będzie pociecha. Bo nie naje się ten człowiek, który tak czeka na arbuzy, który tak je kocha, a one co? Mają go w nosie. No i po dylemacie. Niedojrzały. Gdzie pójdzie? Do wiadra. Na kompost. A etykieta do śmieci. Nie będę jej odkażała do kolejnych arbuzów za rok. Zapraszam do komentowania. <laughs> Ale nie ma co, co. Słuchajcie, odmiana Sugar Eloy. Niestety napis się zmył i nie wiem, czy to jest Sugar Eloy ten, który był okrągły, czy ten, który był podłużny. Oba w środku żółte były. dziewiętnastego lipca zawiązał się arbuz.
Jeżeli to był ten podłużny, to on cech nie powiela i wygląd jest inny. trzysta siedemdziesiąt sześć gram. Natomiast jeśli to był ten okrągły, no to też nie wygląda jak powinien ze względu tutaj. Nie miał napisu F jeden. Był cały zielony, a ten ma pręgi. Czy będzie żółty? Ha. A nie chce mi się odtwarzać moich dawnych filmów, by zobaczyć, z którego owoca. No, kochani, kochani, to mnie zaskoczył. Nasiona dojrzałe. O, słodki i to dość mocno. Mamy tu refraktometr. Mierzymy zawartość cukru i wspólnie patrzymy. Zasługuje na więcej. Ileż tutaj ja? sześć? sześć procent. Ale jest słodki, przyjemnie słodki. Lepią się ręce. Hurra! A wspomniane przeze mnie obie odmiany Sugar Eloy były wczesnymi arbuzami. Pyszny, słodziutki. I dziewiętnastego lipca zerwa, zawiązał się, a dwudziestego sierpnia zebrany ze względu na zaschnięte pędy. Lecz nim rozkroję ten oto okaz, wyjmę ze skrzynki bardzo podobnie wyglądający. dwudziestego ósmego lipca, sorry, sierpnia zebrałam, już mówiłam. I to są dwie zupełnie różne odmiany, ale żadna z nich nie powiela cech. Żadna z nich. Zobaczymy różnicę. To co, najpierw powiedzieć, czy nie powiedzieć? Powiem. Ta przed chwilką wyjęta jest to Gold in Gold F jeden. To jest owoc o żółtym miąższu, mega cienkiej skórce, bardzo słodziutki i kształt, tak jak widzicie już tutaj, wyobraźcie sobie go, ha, dziesięć razy większy. Wydłużony kształt, widoczne pręgi. Waży dwieście sześćdziesiąt trzy gramy. Natomiast ten arbuzik No wygląda identycznie, inne odcienie, ale i pręgi, wzory, ale to nie ma znaczenia, po prostu widać, jak wyglądają, takie niedorozwinięte. I to było z nasiona pobranego z odmiany, która była F jeden, Run Run, która również cech nie powiela. I to był arbuz owalny, coś jak cepelin, dawny statek powietrzny, ale o takich pasach, inaczej troszeczkę ubarwionych. W środku był czerwony. A teraz mamy taki, proszę, i tak M dwadzieścia pięć dostał nazwę z mojego zbioru z kilku lat, z różnych lat. Tylko miałam jeden rocznik arbuza, gdzie był tylko jeden owoc, ale sadzonka nie, i zostało ostatnie nasiono, które wysiałam w tym roku, ale niestety nie istnieje już. Nieudany sezon, więc i nasionko ostatnie z oryginału zmarnowane. Więc z różnych zbiorów tego pseudo Run Run z różnych lat pobierałam nasiona i arbuzy o różnym wyglądzie wy-, wyrastały. czterysta gram, który chcecie najpierw wyrozkroić. No i gdybyśmy byli na żywo na live'ie, to poczekałabym, aż mi napiszecie Państwo. A tak to, a tak to chwilę muszę pomyśleć, którego rozkroić jako pierwszego. I przyszłam Wam pokazać to pseudo Run Run z któregoś tam zbioru, z arbuza o wyglądzie mającego skórkę jak z kalibark. Taka łuskowata. Tu jest jeszcze taka. Oj, ułamałam. Ach, no i pęd zeschnięty, więc też od razu zerwę. Tak wygląda. Ciężko ocenić, jaki by przybrał wygląd później, ale zobaczymy, czy cośkolwiek żółte w środku będzie. No i wiecie co? Ja myślałam, że mi przepadła ta sadzonka z napisem ostatnie nasiono, ale ona jest i coś nawet ma. Spójrzcie. A byłam pewna, że wypadła mi. To jest ze zbioru z czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tam jest widoczny arbuzik. Sadzonka ma z sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów długości i o, dwudziestego czwartego lipca zawiązał się arbuz. No, tak wygląda. I to jest z tego oryginału, który miałam.
Co pobrałam z owoca, z owoca, przepraszam, z tego pierwszego w ogóle uzyskanego owoca o kształcie cepelina. Możecie zobaczyć na filmach właśnie z tego czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tam przepiękny jest egzemplarz, jedyny. To co, który arbuz pierwszy? A ten, bo mnie interesuje, czy on będzie żółty w środku. sześćdziesiąt siedem gram. Czy chociaż będzie żółte. I wiecie, jak rozkroję te dwa żółte arbuzy, zakończymy filmik, bo by za długo trwał. Czy na tyle jest dojrzały, by pokazać kolor? No, nie bardzo. Wyrzucamy. Ten M dwadzieścia pięć. A może w zimę, czy kiedyś tam, jak mi się zechce grzebać w tym archiwum moim, bo nagrań mam wiele. Pogrzebię i zobaczę, z którego to rocznika, z którego owoca. Gotowi? Strzelił troszeczkę. I co, żółty czy czerwony? Zaglądamy. Zielonkawy. <laughs> No, no, no. I słodkawy, ale nie tak jak ten. Ale do zjedzenia. Nasiona pobiorę, wiadoma sprawa, i pewnie ich nie wysieję, bo za rok ograniczam bardzo. Już na stanowisku numer trzy i cztery nie będę wysiewała arbuzów. Doszło do pewnego konfliktu z moją rodzicielką. Słuchajcie, tu jest pięć procent. Sorry, prawie siedem procent Brix. Otóż na te moje stanowiska, jak się okazuje, i sąsiadka wchodziła, i ciocia jedna, i kręciły arbuzikami, oglądały. A wydało się, bo przyłapałam. A ja się dziwiłam. <laughs> Przyłapałam, przyjechałam z wizytą po prostu. A ja się dziwiłam, co niektóre mają popękane te. A jak ktoś wam kręci, to i urwie. Nie zdaje sobie sprawy, jak delikatna jest roślina dyniowata.
Arbuz, w szczególności arbuz, bo ma kruche bardzo te łodyżki. Do tego doszła dyskusja na temat wody, więc ja swoją już przywiozłam ostatnio nawet. I parę słów poszło. Delikatnych, delikatnych, nie żeby wiecie. Więc stwierdziłam, że jak ja nie mogę ufać, wiecie, a mi na tym zależy. A może to jest jedną przyczyną też, że nie porosły, chociaż tu na każdym ze stanowisk te arbuzy są nędzne w tym roku, wręcz nie ma ich, no nie ma. Widzieliście wszystkie do tej pory, pokazałam parę sztuk zaledwie, dwie czy trzy zjadliwe. Także tak się sprawy przedstawiają. Teraz ten arbuzik. A arbuzy, kto ogląda mój kanał, to wie, to jest coś, nad czym mi bardzo zależy. To jest takie moje życie. To nie jest, wiadomo, rodzina jest na pierwszym miejscu, ale to jest moja taka oaza, nie wiem jak to powiedzieć wam. Po prostu i nie, nie chcę, żeby... Ach, co tu dużo mówić. No i patrzcie, zdenerwowana, chcę mierzyć pusty refraktometr. Aj, Mardar, Mardar. Więc tak wyglądają sprawy. A u nas będzie około stu sadzonek. Dosłownie. No to co? Wiecie już teraz co i jak. Pięknie zachrzęścił. Skórka aż. Oj, coś mi tu cieknie. Mokre na palcach. Więc nie ma to jak u siebie pod swoim bacznym okiem. Trachnął. Ale elegancko strzelił. Gotowi? Ła, jaki piękny Gold in Gold. Goldzie mój, ty kochany. Tu masz ciut przygrubą skórkę. Też zapraszam na filmy z poprzednich lat. Jakie piękne były sztuki. Chyba z sześć nawet na krzaczku było. Czy pięć. Takich dwukilowych. Więcej, mniej. Mm. Z aromatem pysznym. Tak, muszę sprawdzić, z którego to <clears throat> rocznika, z której sztuki arbuza pobierałam nasionka, żeby za rok na sto procent wysiać właśnie tamte nasiona. Te też. No i widzicie, i znowu robi mi się tu duża ilość sadzonek, a będzie to miejsce ograniczone. No szkoda, zobaczymy co i jak, jak to wyjdzie. Powiem wam, że dynie mam malutkie. Takie jak były trzy tygodnie temu, takie są nadal. Jak piłeczka futbolowa mniejsza. No ja mu daję osiem dziewięć. Jest słodki, ale nie aż tak jak powinien.
No, chyba dziewięć. Przekroczone ciut osiem procent. Zobaczcie, lewa strona. I zapraszam na moje filmy inne. Również od niedawna mierzę pomidorką zawartość cukru na prośbę jednego z Państwa. A z tym mi się schodzi. Dobrze, to co? Kończymy? Ile minut? Kończymy. Do widzenia. A to już w innym filmie. Tu jest arbuz, który już się psuł na krzaku. Do widzenia. Same żółte.